Siemaneczko ziomeczki, witam w czwartym odcinku serii Prosto z czołgu. Ja jestem saski2002a. Dzisiaj jedziemy na przełęczy czołgiem T-46. No to jest czołg, radziecki czołg lekki trzeciego tieru. To jest ulepszony T-26, tylko na podwoziu BT2. I ma lepsze działo, które ma lepszą penetrację, lepszą szybkostrzelność i sam pojazd jest dużo szybszy od poprzednika swojego. Tutaj w tej bitwie, sam się przyznam, no nic ciekawego nie zrobię za bardzo. Strzelę raz jeden czołg, ale raczej tu chciałem sprawdzić, czy nikogo tu nie będzie i chciałem jakby coś to zbadać naszej drużynie. Bałem się, że tu będą czołgi przeciwnika, bo często tutaj ktoś jeździ, ale na szczęście nie mieli żadnych szybkich czołgów na spota i nikt nie mógł mnie wykryć. Tak. Właśnie wracając do tego czołgu, to jest zaprojektowany jako zmiennik dla T-26. Do masowej produkcji wszedł w 1936 roku. Ale produkcja się okazała zbyt droga i ten czołg w przeciwieństwie do T-26 ma przyzwoitą szybkostrzelność, przyspieszenie i prędkość. To jest tak, no jak mówiłem, T-26 na podwoziu BT2. Mimo że wciąż ma słabą zbroję, zyskuje dostęp do niektórych znacznie lepszych broni, na przykład działa 47, kalibru 47 mm i 37 mm, szybkiego strzelania i bezkompromisowej 76 mm haubicy, które mogą zajmować ogromne obrażenia przeciwnikowi. No. A wracając tu do meczu, tutaj ukryłem się za kamieniem, żeby jakby coś się stało, to tu mi ścięło kompa totalnie. Zawróciłem. Nie wiem, jak to się mogło stać. Tutaj chciałem lekko wyjechać, ale się obawiałem, że tam na górce będą. I później zrobię w ogóle mega rzecz, kurde, dla jakiegoś zrąbanego, kurde, gościa. Tutaj strzelę tego M3 Li, tak, M3 Li. I to chyba jest moje jedyne... Nie, nie. Tutaj później będzie Kenny, którego chyba trafię. A tutaj starałem się po prostu wykrywać osoby, które będą tu przejeżdżać. I tutaj będzie słaby wynik, ale będę miał przynajmniej to 5 razy za pierwsze zwycięstwo. I w sumie tymi tutaj pokażę wam dwa meczyki, bo ten pierwszy w sumie się uwinęliśmy w jakieś tam 6 minut też. To jest tak jak ostatnio?
Tak, tak jak ostatnio. I tak, tutaj zobaczcie zaraz jakąś naprawdę dziwną, dziwną scenę. Tutaj wykryłem czołg, niszczyciel czołgów premium i się wystraszyłem, bo on by mnie zniszczył jednym strzałem. Znaczy wolałem sam się uszkodzić, niż gdyby ten czołg miał mnie zniszczyć całkowicie. Wolałem przeżyć tą bitwę i dostać chociaż trochę więcej doświadczenia, niż zostać zniszczonym pierwszym strzałem. W sumie i tak ja bym nawet w niego nie strzelił. Właśnie w sumie miałem szansę w niego strzelić, ale nie skorzystałem, z czego bardzo żałuję. I tak, tutaj na kapa jedziemy. Miałem tutaj... O, tam w bazie został właśnie Wolverine i tam wzywa pomocy. Tutaj chłopacy z naszej drużyny, myślę, że chłopacy, wykryli działo samobieżne za chwilkę. Za chwilę. W ogóle w tych dwóch bitwach, które teraz Wam pokażę, zebrałem na T28. Tak, doświadczenie, pieniędzy nie wiem, czy mi starczy, jeszcze go nie kupiłem. I tak, kupię. Mam nadzieję, że uda mi się następny odcinek nagrać tym czołgiem, ale nie jestem pewien. Tu chciałem pomóc KW1 trochę chociaż go przyspieszyć i no, sami porównajcie, no. Wydaje mi się, że trochę szybciej jechał. Ale on nie chciał, nie wiem czemu. Nie wiem czemu wolał jechać wolniej, ale no nie wiem, nie wiem. Tutaj wjeżdżamy na kapa i teraz w sumie tutaj zniszczą jeszcze jedno działo samobieżne i te niszczyciele tam zostaną w bazie. Tak, niszczyciele tam zostaną w bazie i już nic się nie stanie. Tak, tam widzicie bizon, tak? Bodajże bizon. Tutaj wszyscy piszą, że kap, kap, kap. Ja też napisałem kap, żeby nie być gorszym. No i tutaj razem ja, KW1 i M7. Tutaj znowu mi ścięło kompa i bałem się, że za daleko pojadę, nie? I tutaj strzeliłem sobie ostatni raz i wygrana bitwa. Widzicie właśnie, w 6 minut się uwinęliśmy tutaj z tym meczykiem. Tu mi znowu pięknie ścięło kompa. Dobra.
No, zobaczymy tutaj wynik. 6925 kredytów i 1435 doświadczenia, przy czym znowu 5 razy za pierwsze zwycięstwo i odznaka mistrzowska trzeciej klasy. No i tutaj obserwowałem tylko i asysta w zniszczeniach. Zaobserwowałem tego M3 Li bodajże. No i asysta w zniszczeniach też, ale no dostałem to doświadczenie raczej za kapa. Myślę, że to doświadczenie jest za kapa i za to, że przeżyłem. Tutaj najlepsze oznaczenie, duży kaliber miał KW1. Tak. Najwięcej doświadczenia KW1, fragu KW1 i damage'a KW1. A najlepszy czołg chyba też był KW1. Tutaj przez chwilę spojrzałem na przeciwną drużynę, żeby porównać i zdecydowanie tutaj w naszej drużynie byli lepsi gracze. I tutaj od razu wchodzę w bitwę. Zobaczymy, jak mnie rzuci. Znaczy ja wiem, jak mnie rzuci, ale wy zobaczycie, jak mnie rzuci. Aha, i właśnie, chciałbym bardzo podziękować kolegom, którzy z mojej klasy, którzy hejtują moje filmiki. Tak. Nie będę podawał imion i nazwisk, ale tak, dziękuję bardzo, że jesteście takimi świetnymi kolegami. Tutaj mapka Westerplate? Westfield, tak, przepraszam, bo tutaj mi ten znaczek Mirrors Action zasłania mi wszystko i tutaj nie mogę odczytać. I tak, tu jestem najgorszym czołgiem. Bitwa, jakbyście się tak zastanowili, to przegrana. Chociaż mieliśmy Hurlicha. Nawet dwa. No ale oni mieli T1 Heavy, KW1 mieliśmy na T14. No w sumie PZ-y jeszcze były, ale te bardziej niszczycielskie, te średnie. PZ Shelf 6C, 4C. I tutaj zdecydowałem się pojechać na ten wielki most. Ten odłamek tego mostu po lewej stronie. I chciałem stamtąd strzelać. I w sumie tutaj chyba też za dużo nie zrobiłem.
Tutaj spróbowałem strzelić, tak raz strzeliłem, ale i tak raczej wątpiłem, że trafię, no i nie trafiłem. Właśnie kiedyś w RNG No Comments z WOTA oglądałem taką zarąbistość tutaj, że jeden człowiek właśnie jechał tu gdzie ja stanę, i jechał jakimś, nie pamiętam, jakimś mega totalnie szybkim PZ-em 1C chyba, tak. A nie wiem, jakiś człowiek, może nie w RNG, ale gdzieś widziałem, że ktoś jechał jakimś szybkim czołgiem i zatrzymał się na tym stojącym bolcu, na tym stojącym kawałku mostu. Tu po prawej nie widzicie, bo mi ścięło kompa. Tutaj się zatrzymałem, bo się bałem, że znowu mnie wyrzuci 50 metrów dalej. I tutaj tak ostrożnie jechałem, cały czas się zatrzymywałem na początku. O, tu mnie za daleko obróciło, tutaj próbowałem strzelić. Ale mi go zabrali. O, i właśnie tutaj przede mną jest ten i właśnie tam ktoś strzelał kiedyś. Tutaj, o właśnie, temu Chicza trochę zadam obrażeń tam w tym meczyku. Tak, no. Tutaj gra się toczy dalej, przegrywamy. Jak widzicie, bitwa raczej już jest z góry przegrana, 3-7. Więc dużych szans nie ma na poprawienie tego. Są takie właśnie mody do WOTA na przykład, że tam oblicza, ile jest szans na zwycięstwo. I ja się tak zastanawiam, ile by u nas było. Myślę, że o, mało. O, i właśnie tu przede mną jest ten. O, tu widać, po prawej na dole. Tutaj za mnie, tutaj dalej, nie, to już inny chyba. Tutaj myślałem, że dalej będzie jechał do przodu. No właśnie, jak tu widzicie, nawet przyzwoita szybkostrzelność.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Tak, właśnie on prowadzi na T28, który mnie zniszczył w pierwszym odcinku i tu mnie zablokował T4, T4, nie, jak to czołg?
Gąsienica zerwana.
T60 albo T80 albo T49, tak, T49. Ja próbowałem pojechać do tyłu, a on jechał cały czas jechał do przodu i no i mi zablokował. Tutaj Matilda.
Tutaj się tutaj jak zwykle fart Matildy nie trafili za pierwszym razem i chociaż trochę uszkodzeń nabiła. Tutaj tamten PZ. Tamten PZ mnie interesował, a tutaj on był, ten czołg był raczej zniszczony, bo tam z bazy naszej strzelał w niego chyba Wolverine? A właśnie, co do Wolverine'a, bo Wolverine idzie na Hellcata, nie? I Hellcat będzie znerfiony. Tak, Hellcat będzie miał obniżoną szybkostrzelność. To penetrację będzie miał prawdopodobnie... Nie, penetrację nie, tylko rozrzut pocisku, czyli że tam jest to kółeczko, nie? To tam, gdzie może rzucić ten pocisk, to ma dość mało i właśnie no i ja bardzo żałuję, bo bardzo chciałem, znaczy jeszcze tego czołgu nie mam, ale patrząc na bitwy, które ludzie nim rozgrywają, no widać, że to bardzo dobry czołg. Tutaj ten PZ4H się wraca do bazy. Ja właśnie tutaj patrzę na tą dynamikę gąsienic, ale prawdopodobnie na moim komputerze tego nie widać, bo z moją grafiką to... No to z moją grafiką jest słabo. Tak, tu widzicie właśnie ten Wolverine, to był na kapie przez chwilę. No i to taki jest właśnie koniec naszej drużyny. 6 do 15. Tak, dobrze, że Wolverine nie jest znerfiony, bo Wolverine'a bardzo chcę mieć. 44 doświadczenia. Jezu. Czemu ja nagrałem taki odcinek w ogóle? Koledzy się ze mnie śmieją, że nagrywam takie słabe odcinki. 3281 kredytów. No i Chiche uszkodziłem. Ciche. <coughs> No, w takim razie to już będzie za jakiś czas już kończymy. No dobra, zobaczmy wynik drużynowy. U nas oznaczeń nikt nie, a w przeciwnej drużynie stalowa ściana i duży kaliber. Churchill zdobył. Najwięcej killi miał ten T-40, a uszkodzeń PZ4H. A czołgiem najlepszym był Churchill. A PZ4 no też tutaj najlepszy, ale był PZ4 według mnie był tutaj chyba najbardziej się wykazał. Churchilla tutaj od razu zabili. Jako jednego z pierwszych.
No. Myślę, że to by było na tyle. Tu były dwie krótkie bitwy czołgiem T-46, radzieckim czołgiem trzeciego tieru. Następny odcinek będzie prawdopodobnie z T-28. No, to dziękuję. Oczywiście nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału, łapkowania filmików i komentowania. I proszę kolegów, żeby się ze mnie nie śmiali.